Adrian Łyszczarz, piłkarz Śląska Wrocław, który pojawił się na boisku w drugiej połowie. Adrian, jak podsumujesz te minuty, w których ty na boisku przebywałeś?
Dzisiaj myślę, że w pierwszej połowie lepiej wyglądaliśmy, ponieważ graliśmy szybciej piłką, mieliśmy swoje sytuacje. W drugiej połowie przeciwnik myślę, że był od nas silniejszy, szybszy i lepiej grał piłką, dlatego mieli swoje sytuacje, mieli lekką przewagę, także ja jestem z siebie zadowolony, bo miałem parę razy ciekawe okazje, mogłem je wykorzystać, brakowało tej chłodnej głowy, takiej pewności siebie boiskowej, ale w swoim wykonaniu oceniam pozytywnie, a wynik końcowy tego myślę, że nie odzwierciedla.
Po tych 45 minutach uważasz, że jesteś bliżej pierwszego składu, czy dalej?
Ciężko powiedzieć, bo to tak naprawdę wszystko zależy od sztabu szkoleniowego. Ja powiedziałem, ja sumiennie wykonuję swoją pracę codziennie na treningu, także ja jestem gotowy, żeby grać. Jak będzie, tak zobaczymy w meczach w sezonie.
Powróciłeś do Śląska z wypożyczenia. Jak się czujesz po powrocie do Wrocławia?
Dzisiaj już często powtarzam, że Śląsk Wrocław jest dla mnie czymś bardzo ważnym, bo jestem chłopakiem, który się wychował 50 km od Wrocławia, gdzie Śląsk Wrocław jest najważniejszym klubem, jest nawet fanklub, także jest to dla mnie coś wspaniałego, spełnienie dziecięcych marzeń i ja zawsze marzyłem o tym, żeby grać w barwach Śląska Wrocław.
Jakie są twoje cele na najbliższy czas w Śląsku?
Wiadomo, że najpierw chcę pojechać na obóz, żeby być zespołem, później przebicie się do kadry meczowej i łapanie jak najwięcej ilości minut.
Dziękuję bardzo.